Dzień dobry, witam na moim kanale ODYNIEC Senior z tej strony. Jestem na mopie Wąziki i kieruję się w stronę, tak jak tamte auta, w stronę Katowic. Jestem na M jeden w Czeladzi. Muszę zrobić zakupki i kupić, yy, jak to się nazywa? Yy, żebym mógł obejrzeć to, co na karcie. Kurczę, człowiek sklerozę ma, ale sobie przypomnę. Kupiłem adapter do kart pamięci. No i jestem teraz w McDonaldzie, trzeba kawy się napić. Czas zatankować. sześć trzydzieści dziewięć. Jakieś trzydzieści pięć litrów powinno wejść. trzydzieści cztery, niecałe trzydzieści pięć. No. Trafiłem w końcu. Jestem w Sosnowcu i powiem wam tak, tyle razy tu byłem, ale nigdy nie byłem tutaj. Znaczy się byłem, ale nie filmowałem tego. Pałac Szyna. Tu są śluby, dają śluby i rozwody chyba też. Do środka nie będę wchodził, jeszcze mi ożenią z kimś. Tu też jest muzeum. A tutaj w tych, w tym parku a Odyn szukał z Kubusiem, Korsilkiem i jeszcze tam z kimś i, i <laughs> z panią, z panią archeolog w szpilkach. Tam też coś jest, ale to ogrodzone widzę. Remontują go. To jest ten park Siena. Sielecki chyba to jest. No, zadbany. O, za oknem lodówka. A, obiekt monitorowany. No właśnie to robię. To jest chyba osiemnasty wiek. osiemnasty albo dziewiętnasty, już nie pamiętam.
Ładny jest. Perełka. Nie wiem, czy mówiłem, ale tu też jest muzeum. Lubię takie kopułki u góry. No, dziewiętnasty, dwudziesty wiek. Trochę się pomyliłem. No. To by było na tyle. Jeszcze mam jedną niespodziankę w Sosnowcu. Zawsze byłem na osiedle Zamkowa, czy coś takiego. Do jednego miejsca, do, do, do piwiarni chodziłem jak. A tam vis-a-vis była kopalnia Sosnowiec. Nie wiedziałem, że tam zamek jest. <laughs> No to jadę go w końcu sfilmować. Po całej Polsce jeżdżę, a w Sosnowcu nie sfilmowałem. A to jest zamek sosnowiecki. <laughs> Zameczek raczej. Najpierw z tej strony go sfilmuję. Ten w Będzinie jest. W Będziniu jest ładniejszy. Nie wiem, ale ten to chyba tysiąc czterysta któryś rok. Albo się pomyliłem. Za dużo już tych zamków zwiedzam. I mi się w głowie. Ale musi być stary, bo z kamienia takiego jak te stare budowane są. Może tu będzie jakaś informacja, ale zamknięty jest, cholera. Jest otwarty.
Zamek Sielecki. Pierwsze wzmianki. E, siedemnasty wiek. Pomyliłem się. Uuu, o trzysta lat. To wygląda bardziej mi na jakiś budynek zakonu. I muszę zaznaczyć, że do Sosnowca wjechałem bez paszportu. Jakby ktoś się chciał dowiedzieć. Malusi. To jakiś mały księciuniu mieszkał. Tam za tymi blokami jest, była kopalnia Sosnowiec. I ja tam pracowałem przez kilka lat. Teraz tam tylko stoi, widać nawet wieża wyciągowa, ale nieczynna. Jeszcze tutaj zobaczę, co tam się kręci. Nawet ładne. Jak na taki Sosnowiec to aż za ładne. <laughs> Ale mają pałace, zamki. Mają, mają. Tam też jest y, kościół jest z jakąś legendą, ale czy to prawda? Nie będę opowiadał, bo pomyśli ktoś, że głupoty gadam. Wracamy do autka. Oj, tyle lat tu łaziłem. Jak się reklamą zajmowałem, to tutaj non stop. To, je, to jest ten kościół, co wam opowiadałem, że z jakąś legendą jest. Ale czy to prawda, to nie wiem. Jestem przy sklepie Odyńców. Zabiorę wody. Uzupełnię w sumie i lecimy dalej.
Dzień dobry, dzień dobry.
Łodyńce.
Strudzony wędrowco. Wędrowco.
Proszę o uzupełnienie.
Ale tu jest Sahara dzisiaj, nie ma.
Jak Sahara? To Seneda tak.
No.
Właśnie odbieram pokrowce na materace wodoodporne, chyba czy coś takiego. Jest jeden problem. No nie było mnie tutaj i oni to otworzyli i karton wyrzucili. I nie wiem, komu dziękować. To więc dziękuję tej osobie, która mi to przysłała. Przydadzą się. Jeszcze raz dziękuję.
Wchodzę wyrzucić śmieci, patrzę, a tu grill. Ale niestety to jest taki dziecinny grill. <laughs> Także nie, już nie mam takich małych dzieci. Zostawię go.
Proszę wioski.
Właśnie podano mi na odczulenie, albo nawet nie wiem na co. Albo to jakaś trucizna. Widzimy się później. Oczywiście, jeśli przeżyję.
O, chyba za słodkie sobie.
To mi dadzą.
No to opowiadaj.
No bo co mam opowiadać, kurde, mam wszystkie nowe ciuchy.
O, kurtka teraz widać, że będzie. Trochę ten bebech musisz zgubić.
Teraz jeszcze jest cicho ciemny.
O, teraz będzie git. Teraz nie będzie widać aż tak bebecha. <laughs>
Co się tu... A nie do kościoła?
No teraz do kościoła możesz iść jak chcesz.
Nie, ja jestem cicho ciemny, także ja kościoły tylko pilnuję.
No, ale dwa iks el, ja nie wiedziałem, że ty... Ile ty ważysz?
Nie wiem.
Nie wiem.
Masz uwagę?
Nie mam.
To dobrze.
<laughs> Że się obiadasz w tym aucie i <laughs> czerwony kapturek, no.
Nie, po prostu zima jest i człowiek, kurde, yy, zawsze w zimę przy tej, przy tej, zawsze w zimę.
Jak kot.
W tych ciuchach to mi jest trochę za gorąco. Muszę się przebrać, bo to większe mrozy. Się albo tak przyzwyczaiłem, że no mniejsza z tym. Ważne, że są. Jest już po południu. Idę się pożegnać z łodyńcami, synami. I muszę trochę porządku zrobić, bo za dużo rzeczy mam. Za dużo rzeczy wziąłem. Muszę posegregować trochę. I w niedzielę mam wykopki koło. Będziemy poszukiwać koło Rudy Śląskiej. A niedaleko Rudy Śląskiej jest plaża. I tam pojadę jutro. Także widzimy się później.
Tu porównać, zobaczyć, tylko właśnie tego nie pamiętałem.
Przywitałem się z manekinami i też się pożegnałem. Do widzenia. <laughs> Najwyższy czas iść stąd. Idę uszczuplić zapasy Odynowi. On już ma dosyć pewnych rzeczy. Kazał mi teraz jeść.
Taki coś dostałem. Kurde, muszę to zjeść do dwa tysiące, do, do dwudziestego piątego roku. Ważne. Jestem na parkingu w lesie, a tu jest plaża. Plaża się nazywa Plaża Murcki. To jest na Wesołej. Tu jest widać coś do przeszukania, więc idę, idę od razu. No to widzimy się na plaży. Mam dwadzieścia groszy. Niedawno zgubione, ale szukane tu jest chyba, mi się wydaje. Chociaż lecimy dalej. Złotóweczka. Lecimy dalej. O, gdzieś tu. O, jest. dziesięć groszy. Ale już kończę. Tam przeszłem. Lód na wodzie. Nie wchodzę do wody. Lecimy dalej. Koniec plaży. Jeszcze jest tutaj ławki, ale one są tu na tym, ale przelecę, zobaczę, czy coś jest. Koniec. Ławki są na tym, na asfalcie. Wzrokowo wszystko. Dobra. Tak jak już mówiłem, na Wesołej skończyłem. Jadę na następną plażę. Mam do niego ile? dziewiętnaście minut. Spokojnie se jadę. I widzimy się na parkingu przed plażą.
Jestem na plaży Starganiec, blisko Rudy Śląskiej. Pogoda piękna. I tu jest, tu jestem na parkingu. Idę zobaczyć, jak plaża wygląda. Plaża jest tam. Zalew to jest chyba, czy coś takiego. W środku lasu. Ale tu jest fajnie. Parking jest nasłoneczniony. Ładowanie jest. Internet jest. osiem i osiem yy, giga szybkość, także spoko. Widzę, tu jest cały zamarznięty. Także idziemy dalej. Powiem tak. Ładnie tu. <laughs> Niedaleko jest trasa szybkiego ruchu. Parking jest przy tym trasie na Mikołów. No, kawałek plaży jest. Jeziorko, czy co tam, zalew skuty lodem. Nie ma wejścia do wody. Tylko na plażę. Zaraz zobaczę, co tam się na plaży dzieje. Plaża jest tutaj, tutaj i tutaj. Kurczę, jest gdzie chodzić, tylko tu już przechodzone. Nie wiem. Sprawdzę później. O, morsy się kąpią. Tam jest boisko jeszcze. Fajnie tu jest. Podoba mi się. Trzeba brać się do roboty. Nie ma co. Czas na kawę. Kawusia, kawusia musi być. Jestem nad tym zbiornikiem, co pokazywałem ostatnio, ale nie szukałem, bo full ludzi było. Nie chciałem tam łazić po tych plażach. Jutro se rano pójdę i będzie dobrze. No. Jak się zaparzy, to się włączę. Kawusia się zaparzyła. Lejemy.
Oczywiście mleczko też. I oczywiście mieszamy. I oczywiście w prawo. A na koniec tej całej ceremonii oblizujemy łyżeczkę. Bardzo dobra kawa. Smacznego. Jest siódma dwadzieścia. Jestem na plaży. Zaczynamy. Mam nadzieję, że coś znajdę. A zresztą trening czyni mistrza. Jakaś monetka leży. Gdzieś dwadzieścia. Ale jest czysto. Żadnego kapsla. Lecimy dalej. Dwójeczka. Dwa dwadzieścia. Lecimy dalej. Tu mi biło dwój, dwójka, a przeskakiwało dziwnie jakoś. Ha, na wierzchu. Piąteczka. Ale dziwnie bije. Przecież piątka zawsze piętnaście było. Jest coś tu jeszcze? Może coś. Popieprzyły się wszystkie te monety. Lecimy dalej. Jestem na yy, boiskach. dziesięć, dwadzieścia groszy pod ławką. Ławek tu jest bardzo dużo. Wszystkie przeszłem. Tu jest tak czysto. Dwa kapsle. I te kilka monet. Ale woda tu nie zachęca do kąpieli, może dlatego. Ale wyprzątane jest, nie powiem. Jeszcze jedna ławeczka mi została i kawałek plaży. I kończę. Koniec. Plaża przeszukana. No, świeże monetki to były. Niedawno były zgubione. Ale tak to kapsli w sumie trzy sztuki i tam jakieś folie. Mało sygnałów, bardzo mało. Powiem tak, tu jest ładnie, tylko ta woda taka brunatna, nie wiem dlaczego. Przynajmniej na tamtym zbiorniku. Bo tutaj to chyba Jak piszą surowy zakaz, to się coś musi być nie tak z tą wodą. Koniec poszukiwania. Trzeba coś w końcu zjeść. Dawno rosołku nie było, ale tym razem rosołek będzie tak jak trzeba. Wiadomo co. No, zrobię rosołek z wiadomo z czego. No to zabieram się do pracy. Kurczaczek już jest w garnku. Tu mam przygotowane seler, pora, pietruszka oraz marchewki. Oskrobię i gotujemy. Wreszcie se rosołek zrobię. Dawno nie było. Ale zawsze mi przy rosołku mówią, że ani pory, ani selery, ani, yy, co, ani tam pietruszki. No zawsze zapominałem, ale tym razem kupiłem. Także już mam nadzieję, że nikt nie będzie psioczył na to, że to nie jest rosół. <laughs> Ja wiem, jak powinien być, ale po co to mi się tam... Przydałoby się kawałek wołowinki. No i wiadomo, kur, ten, kurka. I zawsze ten rosół jest tego lepszy. No i przede wszystkim rosół to się powinno długo, długo gotować na małym ogniu. Ale ja jestem, mam na starość A D H D i musi być trochę szybciej. Warzywka gotowe i gotujemy. No to już. A jeszcze tylko posolę. No, rosołek się powoli gotuje. Jeszcze trochę czasu upłynie, zanim będzie jadalny. No i rosołek gotowy. Długo się gotował. Za dużo kurkumy dałem. <laughs> Ale ja uwielbiam ją. I dla właśnie ma taki złocisty kolor. Bo to jest właśnie... I ta kurkuma tak właśnie te palce barwi mocno. Ciężko odmyć. No. Smacznego mi życzcie.
Jestem na parkingu. Stoję w tym, w tym miejscu. Parking jest przy cmentarzu. Jutro, zdaje się, tutaj będziemy poszukiwania mia- mieć. Będziemy, o, no. Taką dostałem pineskę, także tu w lasku będziemy szukać czegoś. Na pewno nie przy cmentarzu, bo tu jest śmietnik. Ale jest gdzie szukać podobno. No. Pogoda jest ekstra. Jak, jak na tą porę roku. Dobrze, że śnieg nie pada. Po sytym rosołku, obiadku trzeba trochę spalić tych kalorii, więc zrobię rundkę. Zobaczę, co tutaj jestem pierwszy raz w życiu tutaj, także ciekawość. Na zdjęciach Google ten cmentarz to yy, on jest obszarowo duży, ale mało tam mało było tych yy, grobów, ale teraz patrzę, to tutaj jest mnóstwo tego. Także w ładnym miejscu jest. Wkoło las. Z daleka myślałem, że taki zamek, a to kościół. Nie no, kościół tam jest. To to może... A, coś sobie przypomnę, chyba to klasztor jakiś. No, tak mi się wydaje. Tak. Ładny, ładny zamek. Kamer nawalone jest tyle, że ojej, jej, jej. No. Wygląda jak zamek. <laughs> Jak się łatwo można pomylić. No już pół godziny chodzę. Trzeba się kierować z powrotem. Czas na podsumowanie tego odcinka. Nie będzie długi. Tak jak już mówiłem, jestem na parkingu. Jutro mamy poszukiwania. Film z poszukiwania będzie w następnym odcinku.
Nie ma słońca, ładowania też nie ma, ale deszcz nie pada i to jest najważniejsze. <clears throat> Po poszukiwaniach <clears throat> yy, będę musiał się wybrać na wschód Polski w jedno miejsce i a potem to już nie wiem, co będę robił. Chyba już zacznę coś, zależy od pogody. Ale zanim dotrę do tego wschodu, to wiadomo, będę po trasie wszystko. Plaże, jeśli będą takie i niezamarznięte, to będę przeszukiwał, zamki zwiedzał, pałace i co tam jeszcze się da. To wszystko by było. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.